Jesteśmy na stanowisku Rottefelli. Rottefella zademonstrowała nowy sposób pokazywania wiązań. Myślę, że dla każdego klienta stanie się to bardziej widoczne, co znajduje się w zestawie. Oprócz tego chyba zaczniemy od tej nowości, która jest największa dla kobiet. Specjalne wiązanie dedykowane kobietom z 18-karatowym złotem. Część kluczyka i część tutaj karbonowego wykończenia jest pokryte złotem 18-karatowym, więc wygląd znacząco upiększa kobiece narty. Ale to nie wszystko. Rottefella również zademonstrowała pierwsze nowe wzory do kroku łyżwowego, które w porównaniu do poprzedniego są wyższe o całą taką przegródkę, która była montowana do poprzednich wiązań Rottefelli Xceleratora. Oprócz tego w zestawie znajdują się trzy twardości gumeczek, które decydują o tym, jak bardzo narta łyżwowa potrafi wejść w śnieg. Dodatkową rzeczą jest, jak tutaj zauważyliście, w porównaniu do poprzedniego systemu, kluczyk. Tutaj ten kluczyk nie jest potrzebny. Tu jest szybki lock, otwarcie, zamknięcie i wiązanie można w ten sposób nakładać na nartę. Jeszcze ważną rzeczą, którą trzeba tutaj podkreślić w wiązaniu kobiecym, jest to, że ten zestaw gumek jest do kroku łyżwowego, tu jest do kroku klasycznego i można swobodnie to zamieniać bezpośrednio, mając jedną parę wiązania. To wszystko powoduje, że Rottefella pokazuje nowe trendy, ale to nie koniec niespodzianek, jakie znaleźliśmy na stanowisku Rottefelli.